To znów ja, Beorn. Opowiem wam, co się ostatnio stało w trakcie moich podróży. Po nieudanym włamaniu do magicznej komody opuściliśmy kopalnię.
Sierżancie, chyba wracają już.
Pogadaliśmy, ostrzegliśmy, żeby nie kopali w tym przeklętym miejscu.
Bo dokopaliście się do starożytnego cmentarza jakichś piekielnych sił. Yy, kopalnia została oczyszczona.
No i bardzo...
Ale nikt tam na razie nie wchodzi na dół, bo to miejsce jest jeszcze przeklęte.
Cyrusa martwiło, że klątwa może jeszcze powrócić, natomiast mój wewnętrzny głos mówił mi, że...
Na ten.
No i jak wejdą i se klątwę na siebie znowu sprowadzą, no to znowu hajs dla nas, no co za problem.
W każdym razie X zapewnił nam transport powrotny do miasta. Bardzo miło z jego strony.
Wóz po was przysłał.
Krasnolud, który miał nas odwieźć, przedstawił się jako Brundal, pracownik Xa.
Bardziej zajmuje dostarczaniem klientów albo obsługą jakichś bardziej zamożnych ludzi.
To tak zwana, dobrze mówię, dziura.
E, powiedzmy.
Brundal odwiózł nas do Żuj i Pluj. Rzecz w tym, że najwyraźniej nazywa się...
Ludger?
Nie jest też pracownikiem Xa, tylko jego przyjacielem. No i jest krasnoludzkim księciem.
Dziura, dziura, dziura.
Na szczęście chyba się mocno nie pogniewał. Poza tym mieliśmy inne problemy.
Zajebali ci transport, mówisz.
A chciał, bardzo mi zależy na tym transporcie. A chciałbym go odzyskać.
No ale to zaraz, to ja wiem, że fajnie się tutaj dla pana współpracuje, ale co nam z tego transportu?
Wiem.
I to jest moment, w którym rozmawiamy o cenie.
No to...
Obracam się napięcie.
Nie?
Tak.
Ten za odzyskanie tego ładunku w, mam nadzieję, nienaruszonej formie. Mogę wam dać tysiąc dwieście sztuk złota.
A do tego jeszcze opłata za nasze dotychczasowe usługi.
To jest pierwsza część naszej umowy. dwa tysiące sztuk złota.
Yy, wow. Yy, no nie mało. A oprócz tego X zdobył informacje, których szuka Brie reina. Szukane przez nie osoby mogły trafić do Lorda Fireforge'a.
Ale że co zbiera?
Fireforge? No ludzi. Niewolników.
A.
Lord Fireforge na co dzień stacjonuje w Zweibane, ale zanim będzie można go odwiedzić, są jeszcze rzeczy do załatwienia w Krieg. Na przykład odbiór nagrody od kwatermistrza.
Na ileśmy się umawiali? Na trzysta, prawda?
Tak, trzysta.
Wyciągnął małą skrzyneczkę. trzysta złotych monet. Możecie przeliczyć.
Oraz trening nowo zdobytych umiejętności. W lesie z mchlakiem.
Myślałem, że możemy coś poćwiczyć, ale, ale chyba nauczyłem się czegoś nowego i I, i bym to przetestował?
Chętnie. Mogę ci jakoś pomóc, jeżeli... Pewnie.
No to najpierw pokażę ci na drzewie, a ty zadecydujesz, jak się na to przygotujesz, dobra?
Dobra.
W, w, drzewo, w drzewo uderzenie, także wbijają się te, wbija się pięść w, w drewno. I wyciągam z tymi drzazgami. Nie wiem, czy to już jest magia, czy to jeszcze nie jest magia. Ale...
No.
Cała.
E, nieźle. No dobra, no. Zamieniam się w czarnego niedźwiedzia.
Cyrus mi nie uwierzy.
Walczcie z niedźwiedziami.
O kurwa.
To jest drugi atak. Yy, trzeci, ostatni.
Skończył się teraz już, nie? Nie. Aha, no to spadam na, na plecy już jako mchlak.
Okej, to ja przestaję bić. No, to takie rzeczy.
Potem przyszła kolejna mchlaka.
Schowaj się. Jakby niby się mówi, żeby... Nie może wejść między drzewa. Chcę ci coś pokazać.
Patrzę.
Wyciągam z, ze swojego, ze swojego woreczka trochę opiłków żelaza. Wrzucam je w powietrze. I z każdym piorunem po prostu znowu się zamienia w niedźwiedzia. Wznoszę znowu, znowu łapę do góry.
Aha.
No, także tego. O, na treningu odwiedził mnie też Rix, wilk z cienia i dał mi cieniste rękawice.
Dam ci coś, co ci pomoże. Widzisz, że ten cień, który był wkoło ciebie, zszedł ci na ręce. Obwinął się wokół dłoni. Wyprowadziłeś cios. I twoja pięść wyleciała na dziesięć stóp do przodu. Powiedzmy, że jest to drobny prezent ode mnie. Za to, że jesteś nie najgorszym uczniem.
Dzięki.
Pochwały i prezenty. Daleka droga od gryzienia po łydkach. Jeszcze tylko poprawi te niejasne wypowiedzi i uznam, że naprawdę nad sobą pracuję.
Więc przebieramy Reinę za ponętną niewiastę, stawiamy gdzieś w ciemnej uliczce i czekamy na Jeroma.
A, to tego się to wszystko zaczęło. No tak, tak było i tak zrobiliśmy.
I słyszycie gdzieś w oddali: Jerome!
Oho!
Jam jest Jerome!
Oczywiście puściliśmy się w pościg.
Biegniecie w tamtą stronę. Widzicie jakąś osobę leżącą w, w rynsztoku pomiędzy budynkami.
Ela i Reina przystanęły przy rannej i zdecydowały się jej pomóc. Ja ruszyłem dalej w pościg.
Ja ruszam za, ten jeden ślad, co znalazłem, to ruszam za nim.
Um, ty natomiast... Okej. Biegniesz za tym śladem. Poruszasz się też jakimiś bardzo wąskimi alejkami. Jedna, druga, trzecia. Wymijasz kilka mniejszych odnóg, żeby skupić się tylko na tym śladzie.
Mhm. <clears throat>
Nie ma. Ślad się urywa.
Do...
Ślad się urywa przed ścianą.
Wąska mówi, że jest uliczka.
Tak. Są bardzo wąskie.
To jak jest wąsko, to spróbuję na górę.
Okej.
I udało mi się, tylko wolałbym wiedzieć to, o czym dowiedzieli się moi towarzysze.
Widzisz, że jest kompletnie blada.
Mhm.
Pomagając jej wstać, dostrzegłaś ślady zębów na szyi.
Mhm. Mhm.
Ale o tym, co z tego wynikło, mamy się dowiedzieć dopiero w następnej części naszych przygód.